Jednym z najważniejszych źródeł informacji geograficznej są mapy. Prawdziwy geograf musi nauczyć się je czytać. Dlatego dziś porozmawiamy sobie o mapach. Zapraszam. Zacznijmy od tego, czym jest mapa. Jest to obraz powierzchni Ziemi lub jej fragmentu widzianego z góry, przedstawiony na płaszczyźnie w pomniejszeniu, czyli w skali. Aby taki obraz mógł być nazwany mapą, koniecznie musi posiadać treść, czyli muszą być na niej zaznaczone wszystkie ważne obiekty, jakie można znaleźć na danym terenie, które zostały przedstawione za pomocą umownych znaków kartograficznych. Skalę, która informuje nas, ile razy pomniejszono na mapie rzeczywiste wymiary lub odległości. Dzięki temu, mierząc jakąś odległość na mapie, możemy sprawdzić, ile będzie ona wynosić w rzeczywistości. To bardzo przydatne, gdy planuje się jakąś wycieczkę. Tytuł, będący nazwą przedstawionego obszaru lub ilustrowanego zjawiska. I legendę, zawierającą zestawienie wszystkich użytych na mapie znaków kartograficznych wraz z ich objaśnieniami. Znaki kartograficzne dzielimy na znaki punktowe, to takie małe obrazki, którymi zaznacza się pojedynczy obiekt, np. budynek, drzewo czy przystań. Są znaki liniowe, będące barwnymi liniami, które odzwierciedlają np. przebieg dróg, torów kolejowych, rzek czy szlaków turystycznych. I znaki powierzchniowe, czyli barwne plamy przedstawiające zasięg rozległego obiektu, np. parku, lasu czy cmentarza. Wróćmy do skali. Każda mapa jest narysowana w jakiejś skali, ponieważ nawet jeśli chcemy wykonać obraz stosunkowo niewielkiego obszaru, musimy pomniejszyć jego wymiary, na przykład 75 tysięcy razy, by zmieścił się nam na kartce. Oznacza to, że rzeczywiste wymiary jakiegoś obiektu musimy podzielić przez tę liczbę, o którą chcemy je pomniejszyć. Im większy obszar Ziemi, który chcemy zobrazować na mapie, tym większe pomniejszenie trzeba zastosować. Czyli rzeczywisty wymiar dzielimy przez jeszcze większą liczbę, np. 250 tysięcy czy 3,5 miliona. Skalę na mapie można przedstawić na trzy różne sposoby. Najpopularniejsza jest skala liczbowa, np. 1 do 1000. Jest też skala mianowana, np. 1 cm na mapie odpowiada 100 cm w rzeczywistości. A że 100 cm to po prostu 10 metrów, można powiedzieć, że 1 cm na mapie odpowiada 10 metrom w rzeczywistości.
I jest też podziałka liniowa, będąca graficznym przedstawieniem skali. Pokazuje ona, jakiej odległości w terenie odpowiada dany odcinek na mapie. Zauważ, że jeden z jej odcinków, tzw. odcinek wsteczny, jest podzielony na mniejsze, jednakowe fragmenty, co umożliwia dokładne odczytywanie odległości. Pokażę Ci teraz, jak można przedstawić tą samą skalę na trzy różne sposoby. Skala liczbowa 1 do 10 tysięcy. Skala mianowana 1 cm na mapie odpowiada 100 metrom w terenie. I podziałka liniowa. Tu też widzimy, że 1 cm na mapie odpowiada 100 metrom w terenie. Skala liczbowa 1 do 250 tysięcy. Skala mianowana 1 cm na mapie odpowiada 2,5 km w terenie. I to samo pokazuje nam podziałka liniowa. Skala liczbowa 1 do 500 tysięcy. Skala mianowana 1 cm na mapie odpowiada 5 km w terenie. I podziałka liczbowa. Na koniec największe pomniejszenie. Skala 1 do miliona. Skala mianowana 1 cm na mapie odpowiada 10 km w terenie. I to samo mówi nam podziałka liniowa. Na koniec pokażę Ci, jak przekształcić skalę liczbową na skalę mianowaną. To nic trudnego. Popatrz. Skala 1 do 100 tysięcy oznacza, że 1 cm na mapie odpowiada 100 tysiącom centymetrów w terenie. Przyznasz chyba, że 100 tysięcy centymetrów nie brzmi zbyt czytelnie. Przekształćmy to na metry i kilometry, pamiętając, że 1 metr to 100 centymetrów, a 1 kilometr to 1000 metrów. Zauważ, że aby przekształcić centymetry na metry, wystarczy zabrać dwa zera z końca, czyli 100 tysięcy centymetrów to 1000 metrów. I znów, aby przekształcić metry na kilometry, znów zabieramy, ale tym razem trzy ostatnie zera, czyli 1000 metrów to 1 kilometr. Zapiszmy skalę mianowaną. 1 cm na mapie odpowiada 1 kilometrowi w terenie. Narysujmy jeszcze podziałkę liniową. Zacznijmy od poziomej linii, którą podzielę na 4 1-centymetrowe odcinki. Pierwszy odcinek od lewej strony dodatkowo podzielę na 10 1-milimetrowych części. Teraz wystarczy opisać naszą podziałkę liniową. Tu wstawimy 0, pamiętamy, że 1 cm odpowiada 1 kilometrowi, więc tu wpisuję 1 km. Dalej 2 km, 3 km. Na odcinku wstecznym też wpisuję wartość 1 km. I gotowe. Przyznasz, że nie było to takie trudne. Zapamiętaj najważniejsze. Mapa to obraz powierzchni Ziemi lub jej fragmentu widzianego z góry, przedstawiony na płaszczyźnie i w pomniejszeniu, czyli w skali. Elementami mapy są treść przedstawiona za pomocą znaków kartograficznych, skala, legenda oraz tytuł.
Skala informuje, ile razy pomniejszono na mapie odległości oraz wymiary obiektów w terenie. Skalę mapy można przedstawić w postaci liczbowej, mianowanej lub podziałki liniowej.